Cześć. Cześć, tu Ola znowu. E, druga część. Wojtek spadł właśnie. Pa Łuku nie masz.
No i łuku teraz nie mam.
No to ja muszę tylko strzelać do ciebie.
Mogę się zrobić.
Nie, nie możesz.
A dasz mi coś, co...
Nie dam ci.
Bo cię pobuduję. Problem.
Chyba że mnie zabijesz, no to wtedy weźmiesz mój łuk. Nie, ja sobie zostawiam.
Ale mam deski się rozwalać łapą? No oła! Połączcie.
Nie oszukuj.
O nie.
Nie oszukuj.
To sobie zabuduję to.
Nie oszukuj. Dobra. Odkładam łuk.
O, dzięki za strzał.
Strzały mu dam, ale nie masz łuku.
Mogę sobie zrobić łuk? Ale mogę sobie zrobić żelazo.
Nie masz nitki.
Coś tam. Nie wiem, co robić.
Dobra, ja chcę się... Ja mam za dużo tego złota. Nawet nie wiem, po co on jest.
Nie bój się chcieć.
Żeby zrobić miecz. Ale ja potrzebuję drewna bardzo dużo. No znowu on dołączył. Dobra, niech będzie z nami. O, nie. O, niech będzie z nami.
Ja go zabiję. Gdzie on jest?
Wojtek, Wojtek, dobra, niech będzie z nami.
Gdzie on jest?
Możesz się przyglądać.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Gdzie on jest?
O, odłączył.
O, jest, nie!
Okej. Nie, no dobra, Wojtek, możesz się przyglądać. Nie mów nic.
On, jaki on zrobiony.
Spokojnie. Spokojnie. Nie, nie zostaw, nie, nie zrzucaj go.
Patrzcie, ej! Nagraj, nagraj.
Cicho.
Nie bije. Debil. Patrz.
E, ile ja wzięłam drewna?
Idziecie, zatrzymaj.
Okej. Dobra. Czy... To trochę głupie jest, że muszę tylko brać pięć drewna. O, dirta dostałem. Ja jeszcze muszę odłożyć. Ja się, Wojtek, do ciebie buduję.
On mnie zaraz zabije.
No i co? Wojtek, buduje się do ciebie, nie wiem jak ty.
O, zabiję.
O. Wojtek, no.
Ale on tu się odradza, ja mam dwa życia, no. Tylko spróbuj.
Znaczy...
O, pomóż.
Czekajcie, bo muszę coś zrobić.
Walcz go, walnij, walnij go. O, wyszedł.
Tarcz. Ym, dobra. O, już jest noc. Ojej, ojej, ojej.
Ała, spadł.
Czekajcie, bo muszę trochę nazbierać żelaza.
Pamiętać.
Jak żelaza, to i też drewna, no i zobaczymy się później. Okej.
Budować się do ciebie?
No ja też się do ciebie buduję, bo już mam trochę dużo drewna.
Ja to ciebie. O nie! Nie buduj się do mnie, proszę.
No, ja się buduję w sumie do środka.
Ja nic nie mam, ja nie, nie mam do robienia.
Ja się buduję do diamentów do środka.
Ja sobie to.
Co ty robisz?
Chora?
A ty robisz co? Co ty robisz?
No, ja sobie robię napierśnik.
Nie, na pie...
To, spodenki.
Zapom... Dobra, ale ja już biorę sobie diaksy, nie wiem jak ty.
Ale patrz, jak ja wygląda, patrz. Chcesz walczyć ze mną?
Nie, nie chcę.
No, no, no. No, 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 no.
Co, że... Co złoto dostaję? Będę tu diaksy.
A Jackson, nie, zostaw.
I mam iść do ciebie? Iść do ciebie? No?
No ja chcę chociaż, o, diament.
Powoli chodzę, się boję.
Chcę T N T chociaż.
Skąd ty masz tego diamenta?
No tutaj jest na środku.
What? Nie widziałem. Gdzie na środku?
A gdzie ja jestem?
I tak nie ma.
No gdzie ja jestem?
Tylko środek?
Tutaj jestem! No tutaj, na, tu jest środek.
Daj mi też. Mi też daj.
Dobra już.
Dasz mi, czy mam cię walnąć?
No to, to zbieraj sobie.
Fuck you, man!
<laughs> Okej, dobra, a za ile było ten? Jeden diament, jedno T N T. O, okej, a ja zbierałam pięć. Okej, odkładam diamenta.
Sobie zbierałem tak gówno.
Biorę sobie T N T. Okej. Ale dr- drewno mi też będzie potrzebne.
Niepotrzebne to.
Jak nie?
Się nie musisz.
Potrzebuję... Nie. Mhm. Ale czekajcie, ja sobie kupię jeszcze jedno T N T.
A tylko się waż, ale ty mi nie możesz popsuć bazy.
Nie, nie, spokojnie. Gdzieś wszystko z sensem jest wszystko. Widzisz, jaki jest sens. Czekajcie, ja sobie otworzę potrzebne rzeczy, bo po co jest skrzynia?
Po co?
Żeby odkładać niepotrzebne rzeczy.
Chyba tak.
W zasadzie nie mam miecza.
A ja mam.
Nie zrobiłam. Oczywiście mam bloki.
Ceny. E, e, patrz, mam Ola. Ty, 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 Ola. Ty, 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 ty.
Nie.
Ola, ty, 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 ty.
Co rozwaliłeś? Jak ja mam przejść do ciebie?
Ty, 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 ty.
No ty świnko.
Co? Nie umiesz walczyć?
Nie.
Mam wszystko żelazo normalnie.
Właśnie chcę iść do ciebie.
Chodź, no chodź, no chodź. Chodź na walkę.
No ale ty rozwaliłeś drogę. Czekaj, muszę wziąć dirta stąd.
No to... Ja muszę tak zrobić. Dalej, os! Gdzie mnie zapniesz? O ty. No ty co? Próbuję teraz. Dzięki. Dzięki.
Ej!
Ja się idę zapalniczkę robić. Pozdro.
Nie zrobisz.
A w sumie? Z czego zapalniczka jest?
Z tego krzemienia.
Kurde, nie mam krzemienia.
No ty jesteś głupi.
Idę sobie po diamenty. Idę ci zabić teraz.
Nie mów, że spadłeś. Co ty tam robisz na dole? A ty przyszłeś, no bo masz zbroję.
Żyję? Nie, nie przyjrzałem.
Nie. To był lo.
Jeszcze plamieny, blask.
To wszystko było. Pierśnik, wszystko. Oświetlenie na Co mi żelazo z tego wylatuje? Same debilskie.
X D.
Kurde!
<laughs> Nie wiesz.
Ale nie, nie zniszczyłaś mi nic prawie.
Jak nic.
No nic prawie.
Pokaż łóżko. Łóżko, nie żyjesz, wygrałam.
Nie, mogę się postawić.
Nie, nie możesz już. Ale wygrałam. Teraz gram sobie w Brawl... Brawl, co? Mhm. Cześć znowu. I teraz będziemy Brawl Stars. Brawl Stars. Wojtek, zapraszam cię. Okay. Wojtek się przedstawi teraz.
Tak.
No, Wojtka już znacie. Nie, nie. Gramy w, w parę tylko, czekaj. Okay.
Hmm.
A jaka to jest mapka? Aha. Okej, okay, ja gram swoją nową postacią, którą musicie obejrzeć mój poprzedni odcinek, bo ją wtedy zdobyłam, nie?
Pizza.
Jaka pizza?
Tak mi tam mówię.
A. Ja nie, jeszcze nigdy nie grałam tą postacią. Dobra.
Serio?
Ale ma daleko. Bo dopiero wczoraj ją...
A ja mam tyle. Ja też mam daleko, patrz. A ja dzisiaj ją zrobiłem.
No wiem. Też dzisiaj nagrywaliśmy ten odcinek. Jak Wojtek zdobył.
No.
No,
Oglądajcie na YouTubie.
no tylko można zobaczyć.
Wchodzicie na mój kanał.
No, na Wojtka kanał też możecie wchodzić. To nie wiem, jaki on ma na razie kanał.
Uda...
Jeszcze, jeszcze nie oglądałam.
Nie powiem. A Ola oczywiście zginęła, tak?
Mhm. No. Wojtek! Czemu? Nie dam rady.
Może ja zrobię coś innego,
Okej, a wiecie, że ja mam dzisiaj urodziny? czternastego.
Ją!
Więc chciałabym łapeczkę w górę.
Zaproszę. Zaproszę kogoś.
Żeby każdy, kto mnie ogląda, proszę, żebyś wstawił łapeczkę w górę.
Kurde, nie chcę. No nie chcę.
I wchodził na moje inne kanały. Wojtek, co ty, kogo ty zapraszasz? Dobra, start!
Ona...
No i ja wszystkim życzę. Wszystkim życzę wszystkiego. No, żeby się wiodło w Brawl Starsie. No, chociaż mam godziny, no to mm, wszystkim też życzę, no bo to jest wszystkich święto. A Wojtek, a ty dzisiaj nie zaśpiewasz sto lat? Co? Czego się nie było?
Widzowie, no. Teraz nie widziałem tych odcinków. Wbijajcie na Wojtka kanale. Dużo łapek też. I proszę wszystkich, wszystkich oglądających, no to niech klikali tą łapeczkę, no bo będę wtedy szczęśliwy. No i pięć. A was nie ma? Ja co? Żebyś widział moją minę.
Jestem, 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 jestem. Też.
Nie razu nie zginęłam.
trzy, dwa, jeden.
Dobrze, że mnie nie zabiło. Czemu bot nie ma jednego H P?
Ma sześćdziesiąt jeden, trzy. Ja będziemy też nagrywać noc.
Mhm.
Bo
Pamiętajcie, zawsze jest jakiś odcinek na YouTubie, możecie sprawdzić.
a tam będę dzisiaj?
Dzisiaj? Jeszcze? A ty zginęłeś?
Co za puszkę?
No się cieszę.
Ola, uciekaj! Motherfucker, uciekaj!
Ale odrodziłeś, odrodził się Bibis.
Ja też się odrodzę.
Pozdrawiam tego kogoś. Tego Bibisa, nie? Ale poz pozdrawiam go. Jak mnie ogląda oczywiście. I
Leon gra.
nie.
A, sam!
I tutaj on ten. No ciebie, no, jesteś sam po prostu. Nie jesteś sam, ja uciekam. Ja się w to nie plączę.
No nie jestem.
I teraz wam powiem, pierwszy oglądający to jest Wojtek Kapiński.
Ja ginę.
Gdzie ty mnie oglądasz? Mhm. Wojtek
O no. Oglądam.
Ciebie. Nie, nie ciebie.
A co zrobiłem?
Nic.
Jak zrobiłem?
Cię, no.
Teraz widzisz mnie? Co zrobiłem? Jaką puszkę?
No, szklanka.
A teraz pytamy o zrobiłem Paliona i Leona.
Wojtek.
No i to zrobię.
Ulubiony.
Chyba, że dwa.
Nie udało mi się niestety.
Ja nie wiem,
No weź.
ale on fajny.
No jaki typ cię zaprasza? Jaki gościu malinowy. No i co? Gra. Po to zaprosił.
Nie, on ale on ma ten.
Fajną postaci w ogóle.
Koniec. Mhm. Mhm.
Może bije?
No nie zapraszaj jakiś. A ja ją znam. Ja ją znam.
S M S-a.
Też ją pozdrowię. Jak ogląda. Ja ją znam. Znasz ją? Była w moim klubie.
Mikołaj.
Jaki? Mikołaj? Co to?
Mój klubie.
W twoim klubie. O, Wojtek, trzy, dwa, jeden i graj.
No mogę paka, nie jestem.
No graj, no. To, to będzie ostatnia runda.
O, ty
Wojtek trzy, Wojtek dwa, Wojtek jeden. Bez niego.
Ja!
Dalej. Tak! Mnie irytuje!
Dlaczego?
A czemu tu jest jakiś ból? A to widać.
Mam nadzieję,
No, obok bota. A już widzisz go?
gdzie ja idę?
Nie, nie wiem.
Pomogę ci.
Komu? Nie wiem, czy da już mi się pomóc. Już mi się nie pomóc. Ciebie. Nie. Ej, on gra z nami jednak? Ej, ten... Y, n, on miał taki nick, nie?
Nie.
To nie był on?
Muszę na barę. A, a co teraz robię? Poczekaj. Co teraz robię?
E, teraz robię swój atak.
No i... No,
No co?
ja dobra.
Ja też, no bo ciebie nie ma.
O tego!
Bólu. Ej, bólu.
Lubię.
Co?
Ej, nie.
Cały czas cię zaprasza?
Nie.
Czekaj, coś mam w sklepie za darmo. Dodatkowego, nie? A nie, no bo ja otworzyłam w sklepie za darmo, kurde.
Co ma?
On otworzyłam tych podwojaczy.
To mi jazda? Ja poczekaj.
No już chyba będziemy kończyć na dzisiaj, nie?
Pa!
No to trzymajcie się do następnych, do następnych odcinków. Wojtek, pa! Pozdro dla wszystkich, co mnie oglądali.